A, zapomniałem, że ja dźwięków nie mam. Siema.
Panowie, ja się na chwilę przyciszę, bo mam inhalację.
A. Nie, bo brzmisz jak w jakiejś kapsule kosmicznej, ale okej.
No wiem, tak, bo mówię, mam inhalację.
No dobra.
Siema. Max siedzi w inhalacji, dlatego on zaraz będzie. A ja idę szczać, więc zaraz wrócę.
Dobra. A w co gramy? Czekaj, w co gramy? W co gramy? W co gramy?
No Valorant chyba.
Dobra.
Dobra, idę szczać, zaraz będę. Ej, ale jak się z tego spami, to to jest OP.
Ja ci mówię.
Nie da się ciebie? Nie widziałeś tego, Marek, nie widziałeś.
Wrzucę to.
Nie wrzucisz. Uuu.
<laughs> Ale Cypherowi skoczyłem.
Kurde. Nie widziałeś tego, Marek. Ty tego nie widziałeś.
Okej.
Stary quadrakilla zrobiłem z tego, z Judge'a to.
Naprawdę?
Tak.
Lmao. Właśnie co znaczy lmao?
No właśnie nie wiem.
Czekaj.
Właśnie.
Zawsze jak coś się dzieje, takiego mega albo coś głupiego, to.
Kurna, bo Brawl Stars mi się włączył. Zamknij się! Ja sprawdzam.
Aha.
Damy radę.
Co to znaczy? Gdzie to jest?
Zaczynam grać, mamo.
Okej, Elmao, śmiać się do rozpuchu. Laughing my ass off. Aha.
Dirt, dirt, dobra. Na dircie
Dirt.
Dirt. Dzień dobry, dzień dobry.
gramy race.
Dzisiaj kupimy sobie dirta w Minecrafcie. Nagrywamy odcinek na kanał z moimi 3 subskrypcjami. Ha, dobra, biorę jetkę. Nie umiem nią grać, ale mam to w p***ie.
Halo, o, słychać mnie? Jest! Słychać mnie! Mamy tak.
Ale nie musisz przytrzymywać V.
Play ISO. Out. Palimy Marka?
Spróbuj się tylko.
Oj, spróbujemy.
Nie, błagam. Nie.
Naprawdę.
Okej.
Raczej byłem przekonany o tym, ale to się dzisiaj zmieni. Zostałem nominowany, dziękuję bardzo paniom.
Nie, nie.
Dobra.
Stary, mój mózg się zaciął, ja się zastanawiałem przez 9 sekund, co ty puszczasz i ty puszczasz ten Hot 16 Challenge, bo nie.
To się da wejść! Marek, patrz na mnie! Tutaj za tobą!
Jaki debil jest.
Mogę cię na randkę tam zabrać. Aha, już tam nie wejdę.
Aha, wiem.
O, ale piękny hedzik. Och!
Wiem, muszę...
Uuu, och! Skąd ty masz a no tak.
O!
Haha!
Marek! Jaki kocur.
Ej, co ma Sky?
Taj raka.
<laughs>
No super.
<clears throat> I to prawego jądra.
Od dzisiaj w Valorancie dodaliśmy nową rangę. Nazywa się ona Rak.
Jestem ciekawy, kto jako pierwszy wbije 1000 level.
Już jest tysięczny.
To.
Nie wiem, jakiś ziomek.
O, patrz, co mam.
Glitch pop. Uuu.
Licz pop. Patrz.
Czekaj. O, spoko. Ale kto pytał?
Nie żyje.
Nice Marek.
Co to jest za drzeznie?
Nice Marek.
Chcecie heala?
Ja patrzę.
Nie no, kurczę, healnąłem przypadkiem Marka, nie?
Jeszcze nie powiem.
O, chciałem sowę.
Jeszcze powiedz mi, że Ace'a walnę.
Dawaj! Omen Ace, Omen Ace.
Tu jest u mnie, u mnie. Specjalnie go nie
Da!
Nie no, proszę.
zabijałem, żebyś ty go zabił.
Jezus, ale w pierwszej rundzie Ace'ik taką.
No nie ma chuja, że to przeskoczysz. Aha, ten co gra Wandala w dupie. Ja mam takiego raka. Raka 19 baraka. Plecy jeden. Plecy jeden.
Zabity przez smoka.
40 Sage. Ugra, myślicie?
Nie.
Brawo!
No.
Do Vandala na Ola.
Idę z tobą, mam to w dupie.
Brrr.
Jaja by były, gdyby ta Jetka napisała, czemu my nie otwieramy sajta.
To mi napisał, żeby poszła do tej strefy.
I niech ona jeszcze to nazwie stary trollowaniem. To... Zabita.
Brawo.
No.
Plecy będzie na pewno.
Nie, będzie tu.
Cio.
What the dog doing?
Brawo.
To, że dwa ace'y pod rząd? Ej, może.
Dawaj.
Ej.
Dawaj. Idzie tu. Jest!
Nie, no dwa pod rząd? Naprawdę?
Nie pod rząd, w tym samym meczu.
Znaczy w tej samej rundzie?
Meczu.
Brawo, brawo, ładny strzał.
Nice.
Leci.
Fantastycznie! 102 metry!
Zamknij, cicho! Cicho!